Wraz z Jurasem zostaliśmy umieszczeni na bezludnej, strasznej wyspie. Wyspie, która jest zamieszkiwana przez najstraszniejsze kreatury Minecrafta. Za każdą śmierć będziemy tracić jedno serce, a nasza seria skończy się wtedy, kiedy stracimy je wszystkie. Juras!
Andrew!
Siemacie, kolejny odcinek nawiedzonej wyspy.
Siemano. Tak jest.
Ile widzowie muszą zostawić łapek?
No, pod ostatnimi odcinkami ładnie szli, ładnie szli, tam szybciutko wbijali te progi, to w dzisiejszym może 800?
800 lajków, widzowie, będzie kolejny odcinek ze strasznej wyspy, więc zostawiajcie w tym momencie lajki, dajcie nam wyzwania w komentarzach, jakie możemy zrobić w odcinku z naszej ulubionej serii. To jest nasza ulubiona seria, prawda, Juras?
Tak jest.
Ulubiona seria. I w dzisiejszym odcinku jakie mamy wyzwania?
W dzisiejszym odcinku musimy wyrównać wyspę i zrobić farmę jedzenia.
Tak, całą wyspę musimy, słuchajcie, wyrównać, bo jest dosyć spora, też nie ukrywajmy, ale lepiej by było, żebyśmy zrobili sobie jakieś miejsce, w którym będziemy mieć jedzenie, czyli na przykład taką farmę, jakąś zboża, coś innego. Więc myślę, że możemy już wziąć się za robotę, Juras.
O!
Ja ścinam drzewo.
Okej.
<laughs>
A ty nie masz ciemno przed oczami?
Nie, aktualnie nie mam ciemno przed oczami, jest wszystko w porządku, ale miałem tak wcześniej. Miałem tak wcześniej, słuchaj i...
No właśnie, mi się to stało. O, dobra, już nie ma, okej.
Ale ja nie wiem, jaki to potwór w ogóle coś takiego robi.
I ja też nie mam pojęcia, ale no denerwuje to, jak nagle masz ciemnotę.
Ta, słuchajcie widzowie, pod ostatnimi odcinkami naprawdę super jest aktywność, za co bardzo chcielibyśmy wam no, podziękować z Piotrkiem, bo nie ukrywajmy, ale no rozwalacie system, słuchajcie, no 20 tysięcy na jednym odcinku, na drugim ponad 12 tysięcy. Ej, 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 go tam, go tam, go tam, szczur! Zabił cię.
Jezus Maria.
No i bardzo chcielibyśmy wam podziękować, Piotrek z wrażenia, aż se umarł w Minecrafcie.
Jezus Maria. Jezu, nie spodziewałem się, że on wyjdzie z tej dziury.
A wiesz co najlepsze? Ja w ogóle w tej dziurze przez chwilę byłem i z niej wyszedłem, więc to chyba ja go zrespiłem. <laughs>
Aha, no to super, jeszcze ja zginąłem. No nieźle.
No nie wiem, czemu się sfokusował na tobie, tak szczerze.
Ty, ale ja tylko wyszedłem, aż się normalnie mi ciśnienie podniosło tu.
Ej stary, tam z boku jeszcze masz itemki. Tam z boku patyki jakieś.
O, dobra, biorę, biorę. I w wodzie coś pływa faktycznie.
A ty masz łopatę w ogóle, Juras?
Wiesz co? Mam chyba żelazo. Bynajmniej miałem, dopóki mnie ten Goatman nie zabił.
Ale one chyba nie zabierają itemów. Tak mi się wydaje.
No to gdzieś po... Ja zrobię sobie kamienną. Mam dużo kobla.
No musisz sobie zrobić. Słuchajcie widzowie, naprawdę, jeżeli oglądacie w tym momencie ten odcinek, jesteście już w tym momencie, to musicie też obczaić sobie poprzednie odcinki. Jak obejrzycie sobie ten, to obejrzycie sobie poprzednie z tej serii. Ogólnie jest playlista na kanale z Nawiedzonej Wyspy, więc warto sobie zobaczyć poprzednie dwa odcinki. No i ogólnie jak będziecie dużo lajków wbijać w szybkim czasie, no to ja też będę szybciej te odcinki publikować. Nie będę ukrywać, ale mam taką zasadę, że chciałbym, żeby na każdym odcinku było 10 tysięcy wyświetleń.
No.
Więc musicie widzowie szybko łapki zostawiać i oglądać odcinki.
Przynajmniej.
<laughs>
No, ten filmik trochę będzie, trochę, i tak jest trochę opóźniony, no bo wiadomo, święta.
No ta, no przecież myśmy nagrywali chyba z 2 tygodnie temu te dwa filmy w ogóle.
<laughs> No, nie spodziewaliśmy się, że tak szybko wbijecie te progi.
No w sumie to ta, w sumie to ta, ale fajnie, że się udało.
No fajnie, że jesteście i oglądajcie dalej.
Tak, tak. Dobra, zrobimy to chyba cięcie, widzowie, my tą wyspę szybko wyrównamy.
Jezus, z godzinę my to skopujemy, ale już prawie jest, już prawie na zero.
<laughs> Widzowie, za to poświęcenie to wy musicie zostawić lajka pod tym odcinkiem, bo naprawdę dzisiaj się mega postaramy. W ogóle, wydaje mi się, że w którymś odcinku musimy pójść i zabić jakiegoś rekina.
Ła, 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 nie bij mnie. No, przydałoby się, ale w ogóle jestem ciekaw strasznie, co z niego wypada.
Mi się wydaje, że może jakaś ryba wypaść.
To skusił. A nie kieł jakiś?
Albo na przykład jakiś kieł, coś tego typu.
No, to też może tak w sumie wypaść. Ale w sumie co my z tego zrobimy? Nie wiem.
Nie wiem, może jakieś pułapkę na jakiegoś mimikera czy kogoś innego.
Ty, a może da się z tego, nie wiem, kład zrobić takiego konkretniejszego, faktycznie, że jakoś zabić tego mimikera czy coś.
Mi się wydaje, że w ogóle powinniśmy zrobić tratwę i uciec z tej wyspy. <laughs>
<laughs> To by była najlepsza opcja, to by była najlepsza opcja, ale no. Wiadomo, jest jak jest, no.
Ej, a w którym miejscu w ogóle było to nasze zejście do kopalni?
Tam.
No gdzieś tutaj.
Tu gdzieś.
Ale wiesz, taki płaski teren ogólnie on jest lepszy, no bo jak się coś pojawi tutaj dziwnego, no to od razu będziemy to widzieć na tym płaskim terenie, nie? A nie, że będziemy się zastanawiać, z której strony, gdzie i jak jest jakiś dziwny ten.
No tak, no tak. Czy za drzewem się schował, czy nie, ale i tak drzewa będziemy musieli posadzić.
No na pewno, no nie no, drzewa muszą być, ale...
Ale to możemy zrobić osobną farmę, bo w sumie jak farma jest, mamy zrobić jakąkolwiek farmę, to możemy zrobić i farmę drzewa, i farmę te jedzenia.
Farmę. Ta. Kurde. Nie mam kilofa.
Kurde, mi też się właśnie kończy. Czekaj. Nie, poczekaj, a ja mam... O, o, o.
<laughs>
<laughs> Czekaj, czekaj, stój, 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 ja mam te.
Ja mam drabinki. Jedną mam. O.
O, idealnie.
Użyłem! Akurat ci jednej brakowało.
<laughs> No, no, <laughs> akurat jednej brakowało.
<laughs> Tu są jeszcze. Dobra, to ja zrobię nam 2 kilofy. Znaczy dwa. No po jednym, nie?
Po jednym, no.
Trzymaj. Dałem ci.
Dobra, a ja wezmę chyba trochę ziemi i już pójdę zrobić może kawałek tej takiej osobnej wyspy, tam gdzie drzewa posadzimy.
Tak, tak. Możesz, możesz, no.
Masz sadzonki jakieś jeszcze?
Mam 7 sezonek, mogę ci dać.
To daj mi.
No to chodź tu. Masz.
Biorę.
Ale pamiętaj, żebyś dał tam pochodnie, trzymaj, bo one inaczej nie będą rosnąć.
Ej, patrz stary. Patrz stary, mamy owcę.
Łowca. Owca terrorystka!
Terrorystka! A jak?
<laughs> O Jezu. Dzieciństwo normalnie.
Tak.
Ej, a mamy w ogóle tyle tego dirta, żeby tutaj ten teren wyrównać ładnie z niego?
Tak, będzie, wyślę, skopaliśmy go, ja tam wszystko do skrzynki schowałem.
Ale bez kitu, widzowie, musicie nam dać wyzwania. Może jakieś zadania też, nie tylko wyzwania. Może na przykład, żebyśmy coś zbudowali fajnego. Możemy te z Lightmatiki budować, jak coś, widzowie.
Tak, no.
Możecie dawać nam fajne pomysły. I my to zrealizujemy.
Jakiś projekt możemy wybudować. Możemy jakąś potężną wyspę zrobić z tego.
Ta, normalnie.
Tratwę, przystań dla statków albo dla łódek. Różne rzeczy, wszystko możemy zrobić. Tylko musicie widzowie w komentarzu pisać.
Tak naprawdę aktualnie to nas tylko ogranicza nasza wyobraźnia, widzowie.
Problemem jest to, że mamy coraz mniej serc.
Kurde, no, to prawda. <laughs>
<laughs>
Ale w sumie ma taką rozkminę, a co jakbyśmy dodawali sobie te serca na przykład za wykonanie jakiegoś zadania? Na przykład zabicie jednego potwora, dodanie jednego serca.
To by było mocne w sumie, nie? To byśmy mieli jakby...
Możecie napisać, widzowie.
Dłuższa seria na pewno by była.
No ta, no, ja pierdzielę, się wystraszyłem teraz.
<laughs> Owcy?
Ta.
No i zaraz sam umrzesz, zobaczysz wtedy, co się stanie. O.
Ej, Miki, o kurna.
Ej! Do wody, szybko do wody, Damian! Andrew!
Jedę do góry.
Jak on w dzień się pojawił?
Łe, co to coś wie? Ej, idzie.
No ja widzę.
Ale dziwne.
Ty, ale tłumacz mi, a co mam teraz zrobić?
Nie wiem, zniknęli.
O!
<laughs>
Zniknęli! No jest, ale łatwo. Łatwo z nimi.
Ej, ale to nie jest tak, że on zawsze jakby nas goni, tylko można od niego uciec i on zniknie.
No tak, w sumie to chyba tak to działa, ale no powiem ci, że już się bałem, już <laughs> uciekłem do wody i już mówię, nie ma szans.
Chodźmy do bazy. Ej, ja taki tu balkon zrobię, co?
A weakness, o nie. O, no, no w sumie.
<laughs> Będziemy mieć balkon drugi.
To czekaj, oświetlić jeszcze trzeba. O.
Trzeba parkura też zrobić.
Ta, żeby, kurde, te goatman... O nie, znowu działam ciemnotę, a ty nie masz?
Nie. U mnie jest git.
Jezu, ja się boję.
Wiesz co, no bo one...
O, takie oczy są, ale widzisz, ale takie oczy się pojawiają, nie?
Nie, teraz akurat nie widzę, ale to chyba jest losowo, wiesz? Raz ty coś masz, raz ja coś mam.
Parkiera będziemy robić?
No ogólnie mi się wydaje, że warto było zrobić takiego lekkiego, ale bez przesady, bo ty już tam widzę, że się rozgrzewasz.
To czekaj. <laughs> Czekaj, jeszcze.
Do jakiegoś wielkiego parkura.
Nie no, wielki nie jest, no patrz, cyk, cyk, cyk. O <laughs> Ja prawie umarłem, stary.
<laughs> Ej stary, bo my tu pochodnie powinniśmy dać, masz?
Mam.
No przestań, zrzucasz mnie, debilu.
Ej, nie pchaj mnie!
Debilu, zrzucasz mnie!
Nie!
Mamy węgiel jeszcze.
Ja mam pochodnie, jak chcesz, mogę ci dać.
Nie, nie dawaj mi. Ale ja mam lepszy pomysł, zróbmy tu właz. Bo one przez właz nie mogą przechodzić, wiesz?
Ale mogą bić chyba przy ściany, to trzeba taki gruby robić ten włas.
Tutaj, tak. O kurde, pojawił się, widzisz?
Gdzie?
Albo jednak nie.
Ale strzelił piorun.
No, dweller był, ale zniknął. Coś spokojnie się teraz zrobiło, mi się wydaje, że możemy zejść na dół. Na zdrowie, Juras. Na zdrowie.
Dzięki. <laughs> Dziękuję.
Ja idę na dół.
Widzowie, napiszcie na zdrowie, proszę. <laughs> No chyba że nie chcecie, żebym był zdrowy.
Juras, chodź na dół.
Idę, idę.
O kurde, ale ten włas trochę na odwrót zrobiłeś.
Najwyżej będziemy uciekł. Go tam, go tam, go tam, go tam!
Szybko, szybko, szybko!
Go tam, go tam! Go tam!
Dawaj, dawaj, ale on zniknął.
No co? Nie, jest!
Nie, jest tam. Czekaj, idę parkierem.
Biegnie!
O!
Biegnie, co ty robisz, idioto?
Czekaj, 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 czekaj.
Szybko chodź!
Tu. Gdzie on biegnie?
No pod nami jest.
Co ty gadasz, serio?
Pod nami jest, no.
Ej, faktycznie.
Pod nami. No i co on teraz?
Ej, czekaj. Mamy nici?
Masz jabłuszko, szczurze, zjedz coś!
Mam łuk.
A to spróbuj strzelić do niego.
Jak ja mam strzał! Ej, bo on wyżej coraz jest. Chyba że jak próbujemy zabić.
Ej! On wchodzi do góry, widziałeś to?
No. Jak...
Ej, ty patrz! Co on tak wysoko? Ej, Juras. Czarno mam teraz.
Nie wiem, o co chodzi. Ciemno masz? Dobra, ja cię bronię w razie W, tutaj jestem.
No i co, zniknął.
No, zniknął chyba. A, bo gdzieś tu biega, ale nie wiem. Ej, nie, wiesz co, musimy zrobić łuk. Znaczy, mam łuk, ale trzeba zrobić strzały.
Strzały mówisz?
Jak się robi strzały? Arrow.
Ale nie mamy tego, piórek. Nie mamy piórek, Juras. Trzeba piórka mieć, żeby zrobić strzały.
Ale ej, nie mieliśmy kurczaka? A nie.
No ale to dobra, <laughs> jednego kurczaka. Co nam z jednego kurczaka?
To trzeba byłoby rozmnożyć.
Tam są te, tam są baśki. Możemy pójść baśki zabić. Mam strzały.
Dobra.
Dwie, masz.
Dobra, no daję. Ziemia. Dirt.
Ej! Rekin! Patrz jak blisko!
Co? Gdzie? Ej, a... Bijemy go?
No.
Ej, bo ja się boję, że on mnie złapie zaraz.
On na mnie się fokusuje. I co?
Ej! Zabiliśmy?
No?
Coś wypadło?
Nie wiem, a masz coś?
Nie.
No to nic nie wypadło. <laughs>
Aha. No to nieźle. Ej, ale jest burza, stary.
To nie burza, tylko ten, dweller.
Nie no, tyle? Tak, co chwilę to nie dweller, to burza.
Dweller, tylko on się respi pod wodą, mi się wydaje.
Myślisz? Nawet byśmy słyszeli chyba.
No, gdzieś tam w jakichś jaskiniach czy coś.
Znowu coś tutaj słyszę, nie wiem, co to jest, ale jest głośne.
Ej! Go tam, go tam, go tam! I mimiker, mimiker, go tam!
Ej! O nie!
Szybko, szybko! Chodź!
Szybko, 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 szybko.
Chodź, chodź, chodź! Zamknijmy!
I co teraz? Ej, czekaj!
Go tam i mimiker, chodź wyżej, chodź wyżej!
I see you!
Bo mimiker jest!
Czekaj, ja mam łuk, ja łuk!
Mimiker i go tam! To strzelaj!
No, ominął. Mam jedną strzałę. Co on gada?
Ja nie mam!
No i dupa, nie trafiłem. Stary.
Pa psychopata się dusi.
Ej, co to za muzyka?
Nie mam pojęcia, ale tu gra coraz głośniej.
Słyszałeś to?
Mówię, no. Ej, zniknął?
No.
Jezus Maria, ale oni są straszni.
No.
Stary, się odwracasz, a za tobą stoi taki przygłup. No ja mam ciemną Ja mam ciemność.
Ale nie można, na Gautama nie można patrzeć. Na Gautama nie można patrzeć.
Okej, ale ja mam ciemność teraz, stary.
Ja se kopię. Jak na Gautama popatrzysz, to on wtedy takiego hunta ma mocnego. Więc na niego nie można patrzeć.
Okej, czyli nie wolno na niego patrzeć. No dobra, to będę wiedział.
Można przylukać, gdzie jest, ale nie można na niego patrzeć.
Co zrobić chwilę?
Yo!
Jezus, ta burza.
Run! Run! Forest run!
<laughs>
<laughs> Jak jakiś menel spod żabki.
Stary, wiesz, co my musimy zrobić? Jakieś szybkie takie spady, zejścia, szybkie windy takie, żeby uciekać przed nimi.
Ty to może idź zrób kill-off, co?
No zrobiłem właśnie. Kopię dalej.
To możesz mi też zrobić.
No to trzymaj, gdzie jesteś?
Tu jestem.
<coughs> Już idę, zrobię drugi.
Dziękuję. Boże, jaki ten Juras to mój przyjaciel największy.
O, napiszcie w komentarzu UW. <laughs>
<laughs> Skąd to UW się wzięło w ogóle?
Widzowie. To anime jakieś chyba, wiesz?
Nie, nie, chodzi mi, że w twojej bani aktualnie w tym momencie.
A, nie wiem.
<laughs> Skąd się wzięło to UW?
Jestem nienormalny.
Napiszcie UW w komentarzu. Albo ja już dirta nie mam.
O.
Nie gadaj, że nie ma dirta już.
Nie, jest, ja mam jak chcesz.
Tak?
To gdzie chcesz? No właśnie tu.
Ojo, ile to jest dirta, stary.
No, ja już tam pozbierałem, zabrałem trochę, ale tam jeszcze coś jest.
No ja teraz oddaję swojego dirta i cobblestone'a, ale... Znaczy dirta, sanda i cobblestone'a. Ale zabieram <laughs> całego dirta jak coś. Ty, to w sumie może ty już zacznij robić farmę. Taką zboża, a ja tu będę to robił.
Dobra, to poczekaj, no bo w sumie...
Ale musisz tego dirta zebrać, bo za dużo go wyrzuciłeś, ja nie mam tyle miejsca, stary.
To czekaj, już biorę. Ale muszę zrobić, wiesz co muszę zrobić? Muszę zrobić motykę.
Ty, a co z naszym domkiem? Trzeba chyba go zniszczyć tego na górze.
Nie! O to chodzi.
No co, zostawiamy ten domek na górze?
On musi być... Tak, on musi być w powietrzu, stary.
Aha, jak takie pipki będziemy na górze mieć domek.
Nie, możemy zrobić jakąś taką, nie wiem, jakąś, że coś go trzyma na przykład.
O, to jest git pomysł.
Wiesz, o co chodzi? No to było dobre, nie?
To jest git pomysł, Juras. No, Juras!
A, widzisz? Widzisz, główka pracuje, nie?
Mądry, mądry, mądry.
A? Widziałeś? Główka pracuje, pracuje główka.
Możecie w komentarzu napisać, co możemy zrobić z tym domkiem. Bo ja w sumie jak biorę od was jakieś wyzwania, widzowie, to ja was do odcinka potem dodaję. Normalnie was pozdrawiam i tak dalej, więc możecie pisać te wyzwania.
Tak, jesteście wklejani wasz komentarz, jest na samym początku filmu, także warto.
Tak.
Oho, ja Mikiego słyszę.
O kur...
O kurde.
Gotam, gotam!
Ja jestem tu na górze. Ale dobra, on jest skupiony na mnie, tak.
On do ciebie idzie, no!
No i co?
<laughs>
<laughs>
Ej, ciemno mam! Dobra, ja się już nie boję. Zniknął?
No, ale ostatni odcinek w ogóle był mega szalony, bo byliśmy w jaskini i tam co chwilę coś się działo. Teraz w sumie też się dzieje.
No. Ale jesteśmy na powierzchni.
No tak.
<laughs> Ale plot twist.
Goatman, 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 Goatman.
Nie! Do wody?
Nie patrz na niego, nie patrz na niego, poczekaj mi chwilę.
No.
Zrobi coś, biegnie.
Dobra, dobra, dobra.
Do wody, do wody, do wody.
No jestem w wodzie. Ale stary, jak...
I stoi tam. Ej, teraz specjalnie na niego popatrzę.
Nie, nie patrzę na niego. Nie.
Ty, nic się nie dzieje.
Ej, ty, wariat!
Ej,
O! Zniknął.
piesek!
<laughs>
<laughs> Szczur.
Ale zniknął, jest git.
Uciekł szczur.
I w ogóle, Andrew, wiem co, wymyśliłem coś. Stary, zróbmy tak, że jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, popatrz na mnie.
Dawaj. No.
Dotarł do tego momentu odcinka, to stary, niech napisze łosoś, a my go pozdrowimy w następnym odcinku.
No. Tak, tak.
Tak bez powodu.
Tak, widzowie, napiszcie komentarz łosoś, a my was pozdrowimy w następnym odcinku.
Tak bez powodu.
Albo napiszcie fajny komentarz i do tego dopiszcie łosoś, o.
No, żeby było, będziemy wiedzieli, że obejrzeliście do tego momentu, bo my już trochę czasu minęło tego filmiku.
Tak. No nie wiem ile już, ale myślę, że z pół godziny będzie filmu, bo wy lubicie takie długie filmy.
No, takie dłuższe.
Ej, jest, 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 go tam, go tam. Na drzewach.
Gdzie?
Na drzewach. I widzisz?
Mówisz?
I też i ten gnój, on się pojawia w miejscu, w którym go nie widać.
No faktycznie jest.
No, jest tam, jest tam.
No, jest.
A ja sobie tu będę dirta stawiał.
Nieźle.
<laughs>
Co sobie stawiaj, no co ty? Co on nam groźny, tak? Co nam zrobi? Może nam naskoczyć najwyżej, nie?
No myślę, że jakby nas dorwał, to by byli po...
No ale wiesz, ja jestem u góry, więc jestem kozak.
Ej, Juras, biegnie, biegnie, uciekaj!
Co ty? No nie strasz mnie! No, kłamiesz ty! Deluju. Leję to wziąć.
O kurna, ten, Miki, Miki. Do ciebie biegnie, do ciebie biegnie.
Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
To do wody wszedł!
Ej, jak mnie goni w wodzie, no co ty?
Ej, on do...
Co on zrobił?
Uciekł. What?
What the... O.
Ej, nie, idzie, idzie, za po tobą, po tobą, po tobą, po tobą, po tobą! Zginąłeś?
No.
Aha. To jeszcze, ej, jeszcze Dweller jest na wodzie, jeszcze The Man from the Fog jest na wodzie, nie patrz na niego, debilu.
Ej, jak on mnie w wodzie złapał?
Tam na prawo, na prawo, na prawo. Popatrz w prawo.
Czekaj, ja po rzeczy... Jezus Maria. Stary, co tutaj się dzieje?
Idź po rzeczy, idź po rzeczy.
Idę, idę. No muszę złapać swoje itemy wszystkie. Ja miałem dużo tego.
Ja monitoruję teren, monitoruję teren, monitoring.
Pilnuj, pilnuj. Jak coś to krzycz.
Ty, ale ja nie wiedziałem, że ten mouse pływa.
Ja też nie wiedziałem, że on pływa, dlatego my tak zawsze uciekaliśmy do wody i myśleliśmy, że tylko takie kozaki, nie?
Ale super, że wyrównaliśmy tą wyspę.
Jej!
Jeee, zadanie zrobione, wyrównana wyspa i zrobiona farma.
W sumie, nie wiem, czy tak naprawdę to zrobiliśmy teraz już wyzwania wszystkie.
No ale wyznania?
Wyzwania.
<laughs> Jakie wyznania?
A wyznacz to ja chciałem ci miłość.
<laughs>
<laughs>
Debilu, żelazo tu jest!
Gdzie?
No tu. Dobra, go tam, go tam, go tam.
No bo coś Gdzie?
Go tam, tam na wyspie naszej.
Jezus Maria, no bo jest noc, my musimy dostać się do domku, stary.
No w sumie to ta. Ej, idzie tu!
Nie, nie idzie, patrzy się tylko.
Do góry buduj się, debilu!
Ja nie mam klocków!
Co ty robisz? Masz!
No! No, Andrew, co ty?
Uciekaj do wody, uciekaj do wody, uciekaj do wody!
Nie, nie, do góry biegnę.
Uciekaj do wody!
Jezus, stary, zrzuciłeś mnie.
Co tu się dzieje?
Co się stało?
Stary, jak do góry idziesz, to musisz, patrz. Jak idziesz do góry, to musisz tak zabudować. Bo on się wspina.
A czemu? A, ja nie wiedziałem, że on się wspina.
On się wspina do góry. Ja chciałem ci klocki zrzucić i niestety spadłem na ciebie. <laughs>
<laughs> No to stary.
No to niszczysz czy budujesz?
Buduję!
Budujemy dom na dircie.
Na piasku cena nie gra roli dziś.
Cena nie gra roli dziś. Zbudowaliśmy już prawie wszystko, ale wciąż nie mamy nic.
Mamy nic.
Cieszmy się z małych rzeczy, bo ta na na, ta ti ta ti ta, je je.
Łyk rzeczy. Masz dirta? O, mam jeszcze.
<laughs> Ej, dobra, stary, bo my tu jeszcze musimy dużo tego dirta zrobić.
O Boże. Widzowie.
Ej, w ogóle wiesz co najlepsze? Ten dweller się w ogóle na glonie zrespił wcześniej.
Aha.
No.
No to nie tak?
Czy jednak może się na wodzie respić?
Jak chcesz, to sobie...
A to hybryd! Ej, mimiker, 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 idź do domku, idź do domku.
Nie dało się kozioł. Jezus Maria. Ej, czemu on na mnie się...
Idzie do ciebie mimiker.
Dobra, jestem w domku, stary, on nie dojdzie do mnie.
Do ciebie idzie. Ej, mnie zostawił.
Czemu oni mnie atakują?
Nie wiem. Może popatrzyłeś na niego.
Nie popatrzyłem, stary, ja tutaj... Hybryd mnie wyskoczył na mordzie.
Dobra. On jest upośledzony, on mnie nie widzi. Co on robi?
No i co z nim? I zniknął?
<laughs> No. Ale co on będzie cały czas na naszej wyspie? <laughs> Co on zrobił?
Co on zrobił? Stary z mlekiem przywrócił. Tylko zapomniał mleka. <laughs> Widzowie, pamiętajcie, żeby wpaść do mnie na kanał.
Nie, nie wchodź do niego.
Autopromocja.
Ej! Zobacz, kogo my tu mamy!
Wow! Ej, stary!
Siema!
Siema! Ej, nie bij go!
On nic nie ma!
No, ale co zmienia co chwilę, no.
Będziemy mieć lasso. Masz płotek?
Mam płotek.
Ja mam owce.
To miej owce.
Daj płotek. Nie, debilu!
Co?
Nie bij jej, daj tu płotek. Daj tu płotek!
<laughs> Na rogu, na rogu, na rogu.
Ej, go tam, go tam, tam jest, daj tu płotek. Idioto, tam na drzewkach jest go tam. Widzowie, bardzo wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na poprzedni odcinek z tej serii. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Masz mi nie bić.
Nie. Pa!